Na dworze trzydzieści stopni. To idealny czas, żeby wyjść na dwór, także rura. Ale jak już wrócisz, to załóż ze mną ten kandahar i oglądaj razem ze mną straszne totoryje. Bo dzisiaj, co jest? Bo dzisiaj zostajemy na noc w opuszczonym szpitalu. Będzie się działo. Walniemy sobie kroplóweczkę, sprawdzimy insulinkę i poleżymy w najstraszniejszej sali na świecie. W najnowszych strasznych tutoriach. Lecimy, let's go. A, łapeczkę zostaw. Jedna łapka w górę, to jeden dzień wakacji więcej. Rura. Rura w sensie, jazda. Camping sześć. Goniła mnie straszna kreatura. Nie widziałem pięciu poprzednich części, jak co, chyba.
Mam na imię Kevin, a to wydarzyło się w zeszłym miesiącu.
Hello, Kevin.
Byłem na kempingu z dwoma moimi przyjaciółmi.
Hello. Jeden miał czapkę.
Zarezerwowaliśmy miejsce na polu kempingowym w lesie tuż obok jeziora i plaży.
Dobra, piękny namiot. Wspaniały namiot jest. Ten ziewał.
Drugiego dnia wstałem w środku nocy, aby skorzystać z toalety.
Ta, sikał, ziewał, wiadomo.
Toalety były obok głównego budynku pola kempingowego. Żeby się tam dostać, trzeba było przejść kilkaset metrów przez las.
Można to łączyć, podobno. sześćset metrów, żeby się wysikać.
Idąc zaspany między drzewami,
To nie można po prostu wyjść, robaka wypuścić, żeby miał chwilę dla siebie tego przy tym? Nie musisz walić w namiocie, wiadomo. Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
miałem wrażenie, że jestem obserwowany.
Dobra, no i co?
Bezpiecznie dotarłem na miejsce, jednak w drodze powrotnej zacząłem słyszeć kroki podążające za mną.
Może też ktoś szedł sikać, wiadomo.
Odwróciłem się i wtedy dostrzegłem wysoką, humanoidalną postać idącą w moją stronę. W ciemności, wy...
Siemano! On był po prostu wczorajszy chłop, wrócili z, <laughs> chciałem powiedzieć z Woodstocku, z Poland Rocku. To były piękne czasy, nie? Byłeś na Woodstocku? Jak nie byłeś, to już nie pojedziesz, bo nie ma.
w ciemności wyraźnie widziałem jej świecące na pomarańczowo oczy.
Ja tak. Bo on miał świeczniki w oczach.
Gdy tylko zacząłem biec, to coś również przyspieszyło i biegło tuż za mną.
O! O!
Skręciłem w gęste krzaki, mając nadzieję, że zgubię tę kreaturę.
O! W krzaczory tam, na główkę.
Po jakimś czasie udało mi się dotrzeć do namiotu, ale zanim do niego wszedłem, chciałem upewnić się, że to coś nie przyszło za mną.
Krzakami. O!
Wtedy dostrzegłem tą postać na plaży, która kopała dziurę w piasku, a następnie uciekła w las.
Co jest?
Gdy opowiedziałem o tym moim przyjaciołom, ci mi nie uwierzyli.
Wendigo! Nie uwierzyli. No a jakby mieli?
Ja jednak wiem, co widziałem i obiecałem sobie, że już nigdy nie wrócę do tego przeklętego lasu.
Eee, aby. Ale to coś mogło pójść za tobą. Z pomarańczowymi gałkami. Świnie klaszczą brwiami. No dobra, czyli jak chodzisz siku, to nie wkurzaj ludzi, którym chce się dwójkę. Bo aż im się oczy na pomarańczowo świecą. To on miał, mu się tak chciał sikać, że już mu mocz do oczu podszedł. Opuszczony szpital. Nocka. Założę się, że spędzę noc w opuszczonym szpitalu.
Mam na imię Wiktor.
Założyłem. Wiktor, hello.
Mam dopiero szesnaście lat, a już rok temu przydarzyło mi się coś naprawdę strasznego. W moim mieście,
Szesnastolat, bo teraz szesnastolatki bawią się w naprawdę dziwne, dziwne zabawy, nie? Jakieś te, takie słoneczne zabawy, bez tak, bez takich.
w moim mieście, w Serbii, był duży opuszczony szpital.
W Serbii, uła, uła.
Pewnego dnia moi przyjaciele, Christopher i Leo, założyli się ze mną, że nie odważę się wejść do środka i nie zostanę tam przez co najmniej dziesięć minut.
Krzysiek i Leon. Wiktor, Krzysiek i Leon.
Przecież to dla mnie
dziesięć minut? Mordo, ja bym sześć razy zdążył mrugnąć, bo ja rzadko mrugam. Teraz coś mrugam, bo...
No, rzęsy mam wokół normalnie. Tracę rzęsy, niedobrze jest. Starzeję się, siwieję i tracę rzęsy. Dawaj.
Przecież to dla mnie pestka, zrobię to, odpowiedziałem im.
No. Przecież to dla mnie agrest, wiadomo.
Umówiliśmy się pod szpitalem we wtorek o trzeciej w nocy, kiedy było najciemniej i najstraszniej.
No i żółwik. Z cieniem.
Nadszedł czas, pomyślałem. Przyszedłem wcześniej, a dokładnie o drugiej pięćdziesiąt pojawili się również Christopher i Leo.
Oni nie mieli twarzy. Już wtedy.
Biegli w moim kierunku, a gdy zapytałem ich, co się stało, ci odpowiedzieli: nic, chcieliśmy cię tylko trochę nastraszyć.
dwieście, dwieście armat grzmiało. Ale no beka straszna.
Równo o trzeciej wszedłem do środka i włączyłem latarkę.
Na dziesięć minut, przypominamy.
Zacząłem się rozglądać.
Ta.
Wszędzie było mnóstwo starych szpitalnych mebli, jednak to, co znalazłem po chwili, wstrząsnęło mną.
Dobra. Taki klimat. Grave Encounters.
W rogu pokoju B dwadzieścia dziewięć leżał ludzki szkielet.
Co jest?
Przeszły mnie ciarki. Spojrzałem na zegarek. Była dokładnie trzecia zero dwa.
Jeszcze osiem minut.
Postanowiłem sprawdzić pozostałe pomieszczenia.
O nie.
Po chwili miałem dziwne uczucie, jakbym był obserwowany.
O nie. No jesteś zawsze, wszędzie.
Nagle usłyszałem za sobą czyjeś kroki, jednak gdy się odwróciłem, nikogo tam nie było.
Żyjemy w Matrixie, pamiętaj. Matrix.
Byłem wtedy śmiertelnie przerażony.
Odbierz telefon i uciekaj.
Krzyknąłem: chłopaki, wiem, że tam jesteście, lecz nikt nie odpowiedział.
Tak, a to nie. A to nie byli oni!
Ruszyłem dalej i po chwili znowu spojrzałem na zegarek.
A tam już siódma trzy.
Była trzecia zero osiem.
Jeszcze dwie minuty.
Cieszyłem się, że to prawie koniec tego koszmaru i za chwilę wygram ten głupi zakład.
Challenge. No, a tu?
Powoli zacząłem iść w kierunku wyjścia, kiedy nagle dostrzegłem czyjś cień.
Aha.
Odwróciłem się i wtedy zobaczyłem wysoką postać przypominającą mężczyznę.
No i nie zostawaj na noc.
Jego skóra była blada, oczy krwiście czerwone, a na jego twarzy był szeroki, przerażający uśmiech.
Nie ufaj temu typowi.
Był ubrany w czarny płaszcz z kapturem.
To, to jest przedstawiciel handlowy.
Nagle mężczyzna krzyknął.
Chcę ci sprzedać stare kroplówki.
Byłem tak przerażony, że zacząłem uciekać. Biegłem w kierunku dachu, bez przerwy krzycząc do moich przyjaciół. Chłopaki, jesteście tam? Nikt nie odpowiadał.
Ja pierdyle.
Wbiegłem do jednego z pomieszczeń i schowałem się za kartonami.
Aż se przełknąłem ślinę, ty.
Słyszałem, jak kreatura szuka mnie po wszystkich pokojach. Na szczęście mnie nie znalazł i wrócił z powrotem na dół.
Kreatura. Ale się rozglądał i szukał, no.
Próbowałem się uspokoić. Wyjrzałem przez okno i zauważyłem mężczyznę wchodzącego do lasu.
Zajrzał do składzika i wyszedł.
Nie chciałem wracać na korytarz. Nie byłem pewien, czy mężczyzna był sam.
A to już była siódma.
Udało mi się znaleźć drabinę i zszedłem nią na dół, a następnie pobiegłem prosto do domu.
Dobra. Dobra. A koledzy?
Natychmiast opowiedziałem o wszystkim rodzicom.
Nie uwierzyli.
Następnego dnia w szkole podszedłem do moich kolegów i zapytałem, gdzie się podziewaliście, kiedy ja byłem w środku.
Ich tam nie było.
O czym ty mówisz? Wczoraj byliśmy na imprezie. Haha, bardzo śmieszne. Odpowiedziałem, na co ci pokazali mi w telefonie film nagrany na wczorajszej imprezie.
Wyższy level trollingu.
Po tym wszystkim wyprowadziłem się z rodzicami z dala od tego miasta. Kogo spotkałem tamtej nocy w lesie, skoro to nie byli moi przyjaciele?
Mówiłem, że nie mieli twarzy. Mówiłem, że coś tam było nie tak, że wyglądali dość mizernie. Bo mieli kuźwa kaca po imprezie, ty, no, na ciulani byli. Demoniczna kreatura, duch Wendigo. Czy ja to dzisiaj powiedziałem na filmie?
To wydarzyło się trzy lata temu.
Chyba tak. Dobra.
Spędzałem wtedy wakacje z moim kuzynem u naszych dziadków.
Księżyc w nowiu, zmierzch, wiadomo.
Obudziłem się w środku nocy. Mój kuzyn spał obok mnie.
Oho!
Dziadkowie byli tej nocy w odwiedzinach u znajomych.
A, oczywiście wolna chata.
Poszedłem do kuchni napić się wody.
Mhm.
Gdy już chciałem wracać do łóżka, nagle,
E, a pijesz wodę ze szklanki czy z butelki normalnie? Tak mnie ciekawi to, bo ja mam różnie, ale głównie z butelki, nie? Bo mam swoje, bo my podpisujemy <laughs> butelki z wodą, żeby nikt nikomu nie zabierał. No.
nagle usłyszałem coś przypominającego drapanie w okno.
Coś tam skrzypło.
Zbyt bardzo się bałem, żeby odsłonić zasłonę, więc udając, że nic się nie dzieje, wróciłem do łóżka i położyłem się.
Przecież jest odsłonięta. Jest odsłonięta, kogo ty oszukujesz?
Parę minut później ponownie to usłyszałem.
O, o.
Będąc nastolatkiem, wyobraźnia lubi płatać figle, a przez moją głowę przechodziły najdziwniejsze scenariusze.
Tak, tak, tak. Tak, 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 tak.
Dość często miewam koszmary i było mi ciężko poradzić sobie z tą sytuacją. Obudziłem kuzyna, który początkowo był na mnie zły, ale po chwili zgodził się sprawdzić okno.
On go, co on go drapał? Po brzuchu?
Położył ręce na zasłonie, powoli ją odsunął, aż nagle rozległ się głośny, demoniczny ryk.
A tam nikogo nie było.
Zacząłem krzyczeć ze strachu, ale mój kuzyn zachował zimną krew i zakrył mi usta dłonią.
Czyli jednak. Czyli jednak. Japa mówi, japa!
Kiedy przez dłuższą chwilę panowała już cisza, mój kuzyn postanowił wyjść na balkon i to sprawdzić.
No debil!
Wtedy zauważył kreaturę biegnącą do góry po pionowej ścianie.
Co jest?
Ledwo zdążył się odsunąć, kiedy kreatura wskoczyła na nasz balkon i ponownie wydała z siebie ten demoniczny ryk. Nie mogłem uwierzyć w to, co widziałem.
Front kick! Tego!
W końcu było to dla mnie zbyt wiele i straciłem przytomność. Gdy się ocknąłem, kuzyn powiedział, że nic się nie stało i to coś sobie poszło.
Za... Dole zawsze. Zawsze defensywnie.
Było już jasno, więc postanowiliśmy wyjść na balkon, aby upewnić się, że jesteśmy bezpieczni.
Ja, to była prawda.
Wtedy dostrzegliśmy na ścianie budynku ślady tej kreatury.
No i dobra, ona nie istniała.
Co najdziwniejsze, jej odciski przypominały ludzką dłoń.
A drapała. No bo to był facet.
Gdy dziadkowie wrócili, zgodnie postanowiliśmy z kuzynem nie mówić im o tym incydencie.
A może oni wiedzieli, o co chodzi?
I tak pewnie by nam nie uwierzyli.
Może to ich pies
Gdyby nie te ślady i fakt, że tego wszystkiego świadkiem był również mój kuzyn, prawdopodobnie byłbym przekonany, że to był jakiś zły sen.
z piwnicy. No dobra, ale to był duch Wendigo, Wendy Bingo, duch Wingo Bingo, wiadomo. Uważajcie na duchy Lambo Dumbo, wiadomo. Duch. Nigdy nie lubiłem swojego młodszego kuzyna.
Chcę się z wami podzielić moją paranormalną historią.
Czemu? To ja ściszę oczy, to Żyżej opowiada, może, nie wiem jeszcze.
Moją paranormalną historią.
Dawaj.
Wolę nie mówić, jak naprawdę się nazywam i gdzie mieszkam.
Słabo, niewiarygodne.
Mam piętnaście lat, a to wydarzyło się całkiem niedawno.
Wczoraj.
Zaczęły się wakacje, więc jak co roku pojechałem do babci.
O. Przypominam, jedna łapeczka w górę, to jeden dzień wakacji więcej.
Moja babcia,
Pamiętaj, dawaj.
moja babcia mieszka w dużym domu na obrzeżach miasta, w którym również mieszka mój dziewięcioletni kuzyn, który często lubi się ze mną droczyć i mi dokuczać.
Tak. No i okej.
Było około drugiej w nocy, a ja spałem w pokoju gościnnym, w którym było duże okno z widokiem na ogród i las.
Mhm. Łóżko sto czterdzieści, małe łóżko.
Nagle obudził mnie odgłos walenia w okno.
Znowu Wendigo?
Było ciemno i początkowo nie widziałem dokładnie, co jest za oknem, jednak po chwili dostrzegłem mojego kuzyna siedzącego na drzewie.
Miał na twarzy dziwaczny uśmiech i walił w okno jak jakiś psychopata.
Co jest?
Zadawałem sobie pytanie, co mój kuzyn robi na zewnątrz o tak późnej porze.
Słuchajcie, ja widziałem taką historię, że, znaczy słyszałem, ludzie muszą zwisać, nie? Są przyzwyczajeni do zwisu. Nie mówię o naszych członkach, członkach, tylko po prostu ludzie muszą od czasu do czasu, najlepiej raz dziennie przez trzy do pięciu minut być w zwisie. Czyli się złapać i sobie tam wisieć. Dlaczego? Dlatego, że wtedy mięśnie, które jak siedzicie na przykład na, na fotelu i te mięśnie, one się maleją i tak dalej, że, że skurczają się, to one z powrotem, nieużywane głównie mięśnie, się rozciągają. Dlatego twój kuzyn chciał być dobry w zwisie.
Przestraszony i zdezorientowany wybiegłem z pokoju, chcąc dopaść mojego kuzyna i dać mu nauczkę.
Ale na bosaka to najważniejsze.
Wtedy na korytarzu spotkałem babcię, która zapytała mnie, co się stało.
A babcia mówi, że on śpi.
Powiedziałem jej o wszystkim, na co ta odpowiedziała: nie powinieneś się tym przejmować, to tutaj normalne.
To nie on.
Ja też cię widziałam na zewnątrz chwilę temu. Zdezorientowany i zaskoczony zapytałem babcię, co to znaczy, a to, co mi odpowiedziała, mocno zapadło w mojej pamięci.
Co jest? No i dawaj.
W tych lasach mieszka duch, który potrafi przybrać dowolną postać.
Mhm.
Następnego ranka zadzwoniłem do rodziców, żeby mnie stąd zabrali jak najszybciej.
A? To była kuzynka babci, to była... Historia polega na tym, że każdy tu miał swojego brata bliźniaka, który wystawał zza okna. Uła! Na dworze mieszka duch, duch racuch. No i na koniec. Kostnica. Szpitalna.
To nie jest moja historia, a usłyszałem ją, gdy byłem...
To po chu...
Moja historia, a usłyszałem ją, gdy byłem dzieckiem i od tego czasu boję się szpitali.
Dawaj. Dobra. Wierzę ci, dawaj.
W pewnym szpitalu był pracownik, którego zadaniem było codziennie sprawdzanie wszystkich pomieszczeń, aby upewnić się, że nie ma w nich nieupoważnionych osób po godzinach odwiedzin.
I, ja, i jazda windą często.
Była pierwsza w nocy, a budynek miał pięć pięter.
No. Pierwsza w nocy, pierwsze piętro, wiadomo.
Mężczyzna wjechał windą na trzecie, gdzie znajdowała się kostnica.
Aha.
Dla tych, co nie wiedzą,
Kostnica powinna być jak najniżej, a nie, że on jechał do góry. Historia wymyślona, już od razu wam mówię.
kostnica. Dla tych, co nie wiedzą, jest to miejsce, gdzie przechowywane są zwłoki.
Kto nie wie, co to jest kostnica?
Przechodząc obok jej drzwi, usłyszał dziwny hałas, który przypominał skrzypienie metalu. W końcu do jego zadań należało upewnienie się, że w poszczególnych pomieszczeniach nie ma żadnych niepożądanych osób, więc wszedł do kostnicy.
Piramida głowy. Kto normalny wchodzi do kostnicy?
Włączył latarkę i zaczął się rozglądać, kiedy nagle dostrzegł, że jedna z chłodni jest otwarta.
Na noc. Moje.
Podszedł bliżej, żeby to sprawdzić. W środku nie było żadnego ciała.
Nic tam nie ma. No i dobra.
Pomyślał, że wyobraźnia płata mu figle i prawdopodobnie ktoś po prostu zapomniał zamknąć drzwi.
Od razu wam polecę film, nie? Autopsja Jane Doe. Ten film. On ma ocenę sześć i cztery na dziesięć. Nie słuchajcie w ogóle, nie? Ten film to jest jedenaście na dziesięć. To jest najstraszniejszy film, jaki widziałem, bez kitu. Zaraz po tym. Tu. To. True Order. Ej, to jest najstraszniejszy film, jaki widziałem, nie? I oni... I tam jest taki motyw, że jak oni się boją... Patrzcie to, nie?
Czekaj, pokaż mi to.
You die.
Dobra, zresztą, zresztą yy, po prostu sobie go zobaczcie. True Order, nie? To i autopsja Jane Doe i będziecie zadowoleni. I nie śpicie dwa dni, ja nie spałem. Dobra, dawaj.
Prawdopodobnie ktoś po prostu zapomniał zamknąć drzwi.
Albo wyszedł, wiadomo. Obsrana dupa już? Ten pan zasrane majty? Zamknij to, co tak patrzysz?
Zamknął więc je, a następnie ruszył dalej.
No. Jezu, to było creepy.
Wszedł do windy i wcisnął przycisk z numerem jeden.
Number uno, uno.
Gdy drzwi się zamykały, usłyszał, jak ktoś woła: hej, zaczekaj, ja jadę na drugie. To była dziewczyna ubrana w koszulę szpitalną.
Poczekaj!
Miała długie, ciemne włosy i była dość atrakcyjna.
Moja żona. Moja żona.
Mężczyzna był zmieszany, w końcu była pierwsza w nocy, ale mimo to przytrzymał dla niej drzwi.
Wpuść ją.
Dziękuję, powiedziała dziewczyna, a mężczyzna uśmiechnął się.
Moja żona uciekła z kostnicy, co się dzieje?
Wtedy dziewczyna nacisnęła przycisk drugiego piętra.
Mhm.
Pracownik zapytał ją, co robi tutaj o tej porze, na co dziewczyna odpowiedziała, że wróciła się po swoje rzeczy, które zostawiła u przyjaciela podczas wizyty.
Wyszłam z kostnicy.
Zanim mężczyzna zdążył cokolwiek odpowiedzieć, zauważył, że winda jedzie w górę zamiast w dół. Zatrzymała się na czwartym piętrze. Zdenerwowany pracownik kliknął nerwowo parę razy przycisk z cyfrą dwa i na szczęście winda ponownie ruszyła w dół.
Coś mi tu nie gra. Dobra.
O dziwo, zamiast jechać na drugie piętro, zatrzymała się ponownie na trzecim.
Mhm.
Drzwi otworzyły się, a mężczyzna usłyszał w oddali jakiś hałas. Była to jakaś postać biegnąca szybko w kierunku windy. Pracownik nerwowo zaczął klikać przycisk zamknięcia drzwi i gdy ten ktoś był już parę metrów od niego, drzwi zamknęły się.
No i fajne horrory.
Pracownik odetchnął z ulgą i usiadł, opierając się o ścianę.
A ona co?
Dziewczyna była zmieszana i zapytała, dlaczego na niego nie poczekałeś? Na co mężczyzna, cały zlany potem, odpowiedział, ten facet miał przyczepiony czerwony znacznik, który przyczepia się tylko martwym.
To był ten jej kolega.
Po dłuższej ciszy dziewczyna odwróciła wzrok i uśmiechnęła się.
Ona też ma ten znacznik.
Powoli zaczęła podwijać rękaw koszuli, odsłaniając, czer-
Jest na nią po prostu wyprzedaż.
odsłaniając czerwony znacznik na nadgarstku, po czym zapytała, taki jak ten?
Tak. Taki jak ten. No i? No nie, no nie, wsi- nie wsiadłem do tej windy, nie? W sensie... Ee... Kurwa, rozglądałem się po pokoju i szukałem czerwonego znacznika. Coś takiego bym miał. Ale nieważne, ja jestem żywy, podobno. Słuchajcie, bardzo wam dziękuję za oglądanie dzisiejszych tutoriali z kostnic i z różnych innych rzeczy. Zostawcie łapeczkę w górę. Jedna łapka w górę to jeden dzień wakacji więcej. I tyle. Jeżeli chcecie więcej, wiecie co robić.